Siemaneczko, z tej strony Dawid. Dzisiaj będziemy grać w Bed Warsy i w Minecraft. Jak widzicie, jesteśmy na jakiejś... No, jak... No na Bed Warsach. Dobra. I ten. I zachęcam do subskrybowania tego kanału z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć żadnego filmu i lajkowania wszystkich filmów, które zrobiłem. O, ale Maciek nas odrzuca. Zaraz sobie pójdziemy na rękę. Tylko trochę... Mm, nie go... Idź do jaskini V I P. No dobra, a tu jakiś sta... <gasps> Ale czemu mi to odrzuca, te, te, te półpłytki? Czekaj, oj, coś mi się... Coś tutaj się nie chce odczytać. Dawaj, odczytuj się, odczytuj się. Nie, dobra, nie będę czekał. Ja tutaj czekać. O, o tutaj są Bedwarsy. A może na Skyblocku? Pomyślmy. Nie, to zagrajmy na Bedwarsach. Na duo. O, przeteleportowało nas. Ej. Ej, co się dzieje, widzowie? Dlaczego nas tutaj tepnęło? Co się dzieje? Wiecie? O dobra, dopiero zaczynamy teraz. Ej, my chyba będziemy grać na trójkę, a ja wkliknąłem chyba duo, duo, albo nie pamiętam co, ale dobra, czekamy. Dobra. I wpadajcie na kolegi na kanał michaluki kropka p l. Już nie muszę mówić jakie litery, bo już to mówiłem na wszystkich odcinkach prawie, a na niektórych nie mówiłem. Dobra. A widzicie, dzisiaj obiecuję wam, że już dzisiaj pojawi się mikrofon, tak. Tak, dzisiaj wieczorem już będzie mikrofon, albo i wcześniej. O, pięć, o, zaraz będziemy startować. Tylko nie wiem z, z iloma graczami. Z iloma? No nie, na trójkę gramy. Naprawdę. Trójki są słabe, no. Nie lubię na trójkach grać. Dlaczego ich tak zlagowało? Nie wiem. Ale dobra. Czekajmy sobie tutaj. Kupimy sobie zaraz ten. On o, już obudowuje łóżeczko. Ja, ja też coś tutaj zrobię. Kupię sobie, mm, albo nie, czekajcie. Ja sobie kupię na pewno teraz. Nie wiem, co kupić właśnie. Bloki kupię. Kupię stack sobie tych bloków. Dobra. Oni są nieogarnięci kompletnie. Czekajcie, co tam jest? Tam jest żelazo. Mamy coś tutaj żelazo. Powinniśmy mieć tutaj gdzieś żelazo. O! Mamy.
Ostatni, czekajcie, muszę zdobyć ostatnie żelazo i zbroję kupujemy. Zbroję sobie kupujemy. Zaraz się podbuduję na... O, mamy zbroję już żelazną. Tylko bez miecza tak się buduje, to bym sobie miecza ogarnął. Ale zbroję też trzeba mieć. Oj, chyba podbudowałam coś. Ale to nic. Dobra. Kupię sobie zbrojkę. Dobra. Mam już zbroję. Teraz sobie kupmy jakiś mieczyk. Dobra. Mam mieczyk. Chłopakom nie będę kupywał, bo oni sobie sami mogą czekać, tylko gdzieś tu jest skrzyneczka, trzeba kupić. Czekaj, a ile skrzyneczka kosztuje? Chyba jeden iron. A tutaj jest iron. Czyli żelazo oczywiście. A no, gdzie... Wiecie, sorry za te ruchy, bo jeszcze nie, nie umiem za bardzo grać na telefonie, ale... O, mamy skrzynki. Skrzyneczki. O, dobra. Ogarnąłem, mamy skrzynkę i tu postawię ją. A nie mogę tu? To tu. No. Dobra, teraz tutaj odłożę wszystkie itemy, żeby, żeby mi ten... Żeby mi po prostu nie pospadały. Dobra, chodźmy teraz sobie tutaj. I dziękuję wam, że zostawiacie tyle łapek, tak się tam dla mnie poświęcacie, że nie mogę. Ale po prostu ten, be, be, jak, jak będziecie jeszcze więcej, więcej będziesz, będziecie zostawiać łapek w górę, to będzie po trzy odcinki w dzień jeden. A jak dobijecie mi piętnaście subów, to zrobię następny swój kanał. Wiecie? No. To warto zostawić tutaj suba. Z dzwoneczkiem oczywiście. Dobra, budujemy się na środek. Po złotko. Bo musimy być jakimiś graczami. Nie, nie, nie możemy być takimi nubami strasznie. Bo nikt z was pewnie nie lubi być nubami. <gasps> No nie! I, i to ja jestem właśnie nubem. Wiecie? Może jak ktoś pisze na komentarzach noob, temu przy, przy dam serduszko po prostu. Bo ja nie wytrzymam. Dobra, idę po żelazo znowu tutaj. Czekaj, nie ma tu nic żelaza? Dobra. Chodźmy sobie po ten żelazo. No ty gościu, co mi tu stoisz? Dobra, to idę po następny. Czemu akurat w trójki gramy? Bo w trójki się bardzo... Ale mnie zlaguje, wiecie? Dobra, idę teraz tutaj. I to wygląda jak beton, wiecie? A to jest wełna tak naprawdę. To, to tak bardzo dziwnie wygląda. To wygląda jakby był... Jak to by była podróbna wersja Minecrafta. Ale niestety to nie jest podróbna wersja. O, pyk. I mamy żelazo.
Yy, ale nie pomyślałem, jak stąd wyjść. No, o mój Boże. Nie, to czekajcie, muszę się jakoś zabić, tylko muszę to żelazo wyrzucić. O, pyk i pyk. Dobra. No nie, oj, to jakiś S M S. Na każdym odcinku jakieś S M S-y przychodzą, dobra. Idę, idę zginąć. I zaraz wezmę sobie. O, dobra. Chodźmy teraz sobie po te, po cegiełki, czyli chyba po żelazo, tak mi się wydaje. Nie wiem, jak to się nazywa. Dobra. Biorę bloki. Dobra. Kupiłem, a to w skrzynce coś jest? Nikt na razie nic do skrzynki nie odłożył. Dobra, to chodźmy szybko sobie po żelazo. Dobra. No nie, gość tam poszedł. Dobra, ja muszę iść teraz tutaj po te żelazo. Gości mi tutaj zasłania. O, mam zbroję znowu. Mam na zbroję. Ktoś się podbudował już tam? Nie, jeszcze nikt się nie podbudował niestety. Ale to są nuby trochę. Tak mogę powiedzieć, że to są nuby. Dobra. Kupuję zbroję. Dobra. Mamy super zbroję mocną. Teraz sobie kupię... Czekajcie, a to kosztuje... A, to kosztuje... No bo y, łuk bym sobie kupił. No bo bym chciał to arenę wygrać. Mm. No mam tylko tyle ironu. Czekajcie, pójdę po trzy irona. Jak się to mówi, nie jestem przyzwyczajony do mówienia iron, ale będę mówił żelazno. Tak, bardziej po ludzku, a nie po angielsku. Dobra, kupuję sobie mieczyk kamienny. Teraz do skrzyneczki sobie odłożę. Dobra, pyk, pyk. I teraz chodźmy na środeczek. Dobra. Albym spadł znowu. Dobra, nie będę biegał może, bo to za bardzo gwałtowne ruchy. Dobra, biorę sobie tak i buduję się. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Czekają na mnie tu? No nie, nikt na mnie nie czeka, ale to dobrze. Dobra, buduję się, tylko nie chcę znowu spaść, bo to będzie chamskie bardzo z mojej strony. Dobra, jestem blisko już. Jestem bardzo, chyba mi zabraknie wełny. Dobra. Jak to się nazywa? Karmazynowa terakota, no. To jest jakaś terakota. No nie! O mój Boże. Znowu zlamiłem, wiecie? Ja tak po prostu jakoś gram po nubowsku. Ale chociaż mam tu jakieś ten itemy. Oni po prostu nie ogarniają, dlatego nie, nie dają mi żadnych itemów. A ja, a ja tutaj zostawiam dla nich, żeby mieli. Czekaj, proszę, nie jest jakby jak, o, mamy. Jest. Ej, to możemy tak cały czas zginąć, tylko, tylko to by nie było fajne, jakby ktoś tam stał. Ale ja, ja nie chcę, wziąłem te trzy osoby, ale trudno się mówi, no.
Oj, nie, nie mieczyk, tylko pancerz. I teraz sobie kupię cyk to i teraz mieczyk. Dobra, pyk. I zarobiliśmy. Tylko, tylko wełnę jeszcze sobie kupię i idziemy na środek. Dobra. Mamy już. Odłożę sobie te dwa tutaj. I, wez, i wezmę sobie to i, i dawaj, idźmy, czekajcie. Dobra, zajdźmy może tutaj. Chodźmy sobie tutaj. O, chodźmy sobie po te żelazo. Mm. Chodźmy po te żelazo tutaj. No gościu! Boże, po co on tam poszedł? Ja chciałam sam sobie tam pójść. Ale, ale, ale niedobry gość. On już się dobudował, ale fajny typek. Raz mówię słaby, raz fajny. Dobra, idę. Aha, okej, komuś bazę ktoś zniszczył. Ale trudno się mówi. Dobra. O, żelazo. O, pyk, pyk, pyk. O, dobra. Bijemy, bijemy go. Bijemy go. Bijemy się. Dawajcie na bitkę. No dawaj. No chodź tu, cieniasie. Ale cienias. O, tutaj jest ten czerwony jakiś. Patrzcie, zrzucimy go. We, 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 we. O, zrzucony. Zrzuciłem go, czekajcie. Biegnę tego typa. O! O, wygram, wygram to. No nie. Zabił mnie, no. Nie chcę tej rundki przegrać, ale... Po, po, można napisać noob. Po nubowsko gram. A, ej, ej, to moja drużyna. Ja swojego chciałem mm, bić. O mój Boże. Dobra, kupię sobie znowu jakiś mieczyk, tylko o wiele lepszy. Nie stać mnie, naprawdę. Dobra, ten iron sobie też odłożę. O, pyk. Teraz idę znowu. Tylko przyda mi się ten. Ale ja ze złotym zginął, to było takie bardzo... Ale tu bardzo zlamiłem. Ale no, trudno się mówi. Dobra, chodźmy. Nie chcę biegnąć na tym, bo już nieraz spadłem, wiecie. A ja nie lubię spadać. I nie chcę. O! O, tutaj mamy schodki. Dobra, idę na środek. Mam tutaj ten. O, biją się, biją się, a tam. Jak się biją. A ja na spokojnie będę sobie czekał na...
Uciekać czy nie? Uciekać czy nie? O nie! O nie! Walczymy! Walka na śmierć i życie! Walka na śmierć i życie! No nie! Nie chcę zginąć, wiecie? Nie chcę tego przebrać, bo już bo sam zostałem. Dobra, idę szybko znowu po te żelazo. Ale, ale mnie coś zwariowało. A, ja też jestem. Ej, zabrał! Typ, a typ jeden. Ale zły gość. Nienawidzę go, wiecie? Nienawidzę go po prostu. Dobra, kupuję sobie to. Pyk, mam mieczyk. Ja bym jeszcze lepiej tę łóżeczko zabudował, ale w sumie po co? Dobra, chodźmy. O, kto, komuś, komuś łóżko zniszczyli. A, czerwonym zniszczyli łóżeczko. O, pyk. Gdzie ty jesteś? Ale cię nas uciekł. Ale żelazo mi zebrał. Czerwoni cały czas sobie na środku. Bo to bardzo przeszkadza, wiecie. O, o nie, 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 nie umiem się klepać, wiecie? O, widzowie. O Boże, jak ja gram, wiecie? Wiem, że te odcinki są dla was bardzo nudne. No ale cóż ja wam powiem, no. Najlepiej na świecie to nie gram. Dobra, idę sobie po, po zbroję. A w sumie to teraz sobie kupię lepszy mieczyk. A dlaczego by nie? A nie stać mnie, okej. Ale znowu, znowu nie ogarnąłem. O mój Boże, dobra. Chodźmy teraz sobie to. Mam zbroję. Mam, dobra. Dobra, chodźmy teraz sobie tu. Oj, zapomniałam, że tam trzeba, żeby się wydostać stamtąd, trzeba mieć wełnę. A ja a jakbym zapomniał, to bym stamtąd, stamtąd... A, a on, on awczy, ten, ten, ten z naszej drużyny, on awczy. Awczy, widzicie? Jak awczy, no. Awczak jak jeden. Awczy dlatego, bo, bo po prostu nie chce mu się grać. Już wie, że przegramy, ale ja wiem, że możemy to wygrać. Możemy jakieś tam miejsce zająć, wiecie. On się od razu poddaje, jak, jak, jak nie wiem kto. Albym spadł, albym spadł celowo. Dobra. Dobra. I tutaj ile żelaza? Dziesięć. To bardzo dużo. Ale to bardzo dużo, bardzo. Ale tak bardzo, ale tak bardzo dużo, no. Wytłumaczyłem wam, że to jest dużo, no.
Boże. Zaraz kupię może Sharpnessa. Tylko nie wiem, za co się kupuje. Ym, ostrość pięć. Dobra, teraz tu. O, i teraz do góry. Do góry. No i jeszcze do góry. O, jestem. Tylko ten gościu, co ten mur zbudował, to bardzo słaby jest. Bo w ogóle nie porobi takich tych, żeby nie pospadać. Ja robię inny mur, że lepiej można chodzić. On zrobi taki krzywy, ze schodkami krzywymi. Wszystko tak wykrzywio, wiecie. Możecie wpisać w komentarzach, jak gram, ale i tak możecie napisać noob, bo musicie. Albo nie musicie, jak nie chcecie. No nie, zabudowałem go. <laughs> Ale to było najgłupsze, co się dało zrobić. Ej, naprawdę da się go... Nie. Zabudowałem go po prostu. Nie wierzę. Czekajcie. Może kupię jakiegoś szampnensika. No co, co mi tu uderzysz? To? No. Myślisz, że awczę. No, ja nie awczę, nie, ja nigdy nie awczałem. Dobra. Oj, dlaczego ja wyszłem? Hmm, czekajcie, może tutaj coś będzie? Nie. Sharpnessa chcę kupić. Nie bloki, tylko sharpness. Może tutaj? Po co mi drabinki? I po co? Nie wiem. Nie wiem, po co zapalniczka. Ale po prostu mogli sobie dodać. O nie, kupiłem jeden ten, śnieżki. Yy. Bardzo źle. Tak tylko powiem, bardzo źle. <laughs> Czekajcie. Kupię, nie, mieczyk. Kup, miecz, dobry, kupię mieczyk dobry. Dobra. Dobra. Idę po mieczyk jakiś. Patrz, patrzcie, patrzcie. No nie! Patrz, na własnej, na własnej wyspie to przegrałem po prostu. Jaki? Nie, ja idę go dojechać z łapy. Ja idę. Ja będę chodził na, o tak na goło, bez zbroi tutaj będę chodził. Jedynie po co tutaj przychodzę po złoto. Żeby mieć. A złoto się przydaje. O, dwa złota mam. Trzy złota. Muszę, muszę uważać, bo tutaj każdy się kręci po środku. Dobra. Dobra, uciekam, idź, uciekam na środek. Uciekać na środek. Dobra, dobra, uciekam. Uciekam na środek. Może kupię sobie mieczyk diaksowy. Bo diaksowy mieczyk mo można kupić za trzy diaks... No, oj, za trzy te... Jak to? Yy, złota, no. Za trzy złota można sobie coś kupić. Znowu ławczy gość.
A, chyba nie awczył. O, mamy diaksowy miecz. Kozacko. A teraz sobie może kupię, czekajcie, może coś w skrzyni jest. Niestety nic nie ma. Ale pójdę po żelazo. Tutaj nikt dawno nie zbierał tego żelaza. I teraz sobie kupię teraz jeszcze trochę tego, tego, te, tej cegieł pokupuję. Potem sobie kupię tylko słabą zbroję. Ale gość dziwny, jakiś z, dziwny, z dziwnymi ludźmi gram. Po prostu. Dobra, biorę sobie to, pyk, pyk, pyk. No, dobra. Teraz idę na żelazo. On tam poszedł? Nie, dobra. Czekajcie, wiecie co teraz zrobię? Ja tutaj podwoję ten mur po prostu, żeby on był podwojony. A to z nim, albo czekajcie, kupię sobie kill off. Ja będę wyspy bronił, wiecie? Nie, nie będę nigdzie chodził. Ja tylko was wyspy będę bronił, po prostu nie chcę tak... Wiecie, bo ja to nie... Czekajcie, ktoś przyszedł? Nie, tylko ten.